Tamta kobieta już więcej nigdy nie będzie stać między wami, siostro. Jeśli ta wróżba w końcu cię znalazła, to oznacza, że jesteś do tego gotowa. Kliknij serce, kochana, i obserwuj mnie dla wymiany energii między nami. A ja sprawię, że tamta kobieta zniknie, zniknie, kochana, z waszej przestrzeni. Zwizualizuj teraz twarz tamtej kobiety w płomieniu tej czarnej świecy. Patrz teraz na płomienie tej świecy i zobacz tam jej twarz. Zrób trzy głębokie i bardzo wolne wdechy i wydechy. Na końcu odczujesz ogromną ulgę w okolicy brzucha. To oznacza, że ta wróżba już zaczęła działać. W przeciągu tych trzech dni zakładaj czerwień i złoto, kochana. Postaraj się wyglądać maksymalnie pięknie, jak tylko się da. W te trzy dni znikaj z domu, znikaj z jego przestrzeni. On ma spędzić je sam, widząc ciebie w czerwieni.